Oltok jest?
Mm, jest chyba.
Nie, chyba nie. Chyba jest.
O, jednak jest.
No to jest.
<laughs> O Jezu.
Grabbing the pipe bomb.
I'm down!
O, Projku.
Um,
Cieplutka, cieplutka.
Come on now.
Ja słyszałem, że jak ktoś z drużyny pada, to się mu pomaga, no ale to nie wiem, może ja coś źle słyszałem.
Jockey!
Weapons over here!
Ktoś z drużyny pada, to się go dobije.
Aha.
Fire in the hole! Low charger got me.
Hey, can somebody watch my back? I'm gonna hit. I'm down!
No jak?
Ja się podpaliłam, no po prostu.
No i gdzie upadasz? Człowiek, patrz pod nogi. Na krawężniki.
Get your ass up!
Sorry, odwróć się. Aha, dzięki.
Zabicie wiertarka.
O fuck! Ja mam uniki.
Ech.
No poraszuj.
Widziałeś to Weny?
Ale jedno trzeba przyznać. No, trzeba przyznać, bot tank nieźle rzuca.
No, do pusty teraz mogę biegać. Oj, pomocy.
Nie skacz tak, bo ja mogę trafić.
Właśnie, właśnie.
Nie ma takiego palenia.
Nie skacz, bo ja nie mogę trafić.
Laryngologa mam, uwaga, idę.
No ej.
Specjalista od trzeciego ucha. Pacjent zdrowy. Pacjent zdrowy, trzecie ucho wykonane. Tak, dokładnie.
Co się dzieje? Co jest?
Czekaj, czekaj.
No dobra, dobra, niech będzie.
Projekt, ale, projekt, ale czemu sądzisz, że ta kampa jest głupia?
Oh, good.
Co?
Ja nie chcę grać tej kampy.
Proszę.
Wkręcają.
Halo. Jaki desant. To piękne.
Tak, zajebiste.
To było okropne. Nie wiem, że jeszcze martwa.
Widzisz, Katanka, jak dla ciebie dbam. Ale jak ja ją dbam, na spacery, na spacery ją zabiera.
Do, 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 właśnie to. Laryngolog na mnie. Ej, laryngolog prowadzi mnie na zaplecze.
Uciekaj, mi tam uciekaj, prawie.
Dobra, idę na zaplecze.
Eee, wiecie co, pisze mi smoker, mogę wybrać miejsce rozpoczęcia i nie mogę... No właśnie. Nie mogę się zrespić.
Schowaj się.
No chowam się, pisze mi ocaleni uciekli. I chuj.
Nie, Ilona, ty się schowaj.
No schowałam się, no.
Nie.
Fajnie, że mnie osłaniacie.
Hey, I ain't leaving you, but you better get up.
Czekam, aż skończę grać.
Ty musisz stać jak jesz.
Jak żyrafa. No. Wiesz, jaką on ma psychikę złożoną?
<laughs>
Tak.
Oddaję tobie, co kryjesz w sobie.
Dokładnie.
Pragnie się podzielić swoim wnętrzem. Jakże głębokim wnętrzem.
Jest bardzo wylewny, chciałoby się rzec.
O, chciałoby się rzec, nie?
O jest.
Jest. Katanka to zawsze wlezie.
Nie zawsze.
Beny.
Zajebiście normalnie.
Gun.
Alright, guys! Jem dużo hamburgerów i mam taki głos murzyński.
Ej, Happy, ja słyszałem, że chwalenie się, że się ma jeden, nie jest fajne na Altoku, nie? No ale...
No dalej, dalej, Joki, w tą stronę, w tą stronę, ja sobie punktów nabiję. <laughs> Joki! Katanka, dzięki!
Ogarnęłam.
Będę miał karę.
Jezus Maria.
Znowu ja!
Ja mam pytanie. Co wy robicie?
Grają.
Czemu jej podniesie?
Sam siebie
To.
No nie mam się teraz.
Cholera.
Trzecie łóżko.
Już piąte.
Dobrze, idę, idę.
Stary.
No, mały ruchacz go dopadł.
No.
Znaczy ruchaczka w sumie, bo to katanka.
No tak.
To wie, to tylko głos, dokładnie, dokładnie.
Strzelać, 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 strzelać!
No i znowu!
I'm a reload!
Miał głowę jak durszlak.
Jakby trzy to było za mało.
Niech nie stanie się.
No, a sama została.
Dobra. No bo nic nie widziałam, kurde. Nie
Ostatnie wykasować trzeba będzie.
Dlaczego ja?
Ja cię uratowałem, żebyś się nie połamał.
Tak. To nara, Fake.